Dzień dobry, witajcie moi drodzy. To jest czytanie na styczeń 2022 roku dla osób spod znaku bliźniąt. Pozwolę sobie zacząć rytualnie ten film dźwiękiem z misy tybetańskiej. Potasuję karty i zobaczymy, jak wygląda ten miesiąc. Ten rozkład będzie nieco inny niż poprzednie na tym kanale. Jest dużo obszerniejszy, dużo bardziej intuicyjny, taki freestyle'owy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeśli nie widzieliście dla siebie rozkładu na ten rok rocznego, to odsyłam Was do tej playlisty. Obejrzyjcie sobie, zobaczcie. Możecie też obejrzeć dla swojego znaku księżycowego czy dla swojego ascendentu. Wtedy ten obraz będzie taki poszerzony, rozbudowany. Talia, której używam, to jest Spellcaster Tarot chyba, albo nie, nie wiem, nie pamiętam. Nie mam opakowania do tej talii już. W takim woreczku ją trzymam, a tu nie jest napisane, ale chyba tak się nazywa. Dobrze. Najwyższe istnienie, proszę o przekaz dla bliźniąt. Paź buław w ten miesiąc. Trójka mieczy, cesarzowa. Fajne, fajnie już, fajna energia. Taka jest żywa. Żywa, taka rezolutna, taka otwarta. Otwarta na inne spojrzenie, na innowacyjne metody, na nowy jakiś taki sposób myślenia. Przede wszystkim o pracy, przede wszystkim o realizacji zawodowej, nowe możliwości, jeżeli chodzi o te obszary waszego życia. Jest możliwość pójścia właśnie w kierunku własnej działalności, jest możliwość również lepszego kontaktu z dziećmi, jeżeli jesteście matkami, macie dzieci i tam są jakieś takie wyzwania, to w tym miesiącu bardzo duża szansa jest na to, byście znalazły sposób na porozumienie się ze swoimi dziećmi lub jakby zadbanie o to, co jest Wam najdroższe. I co to jest? Nie wnikam. Dla kogoś to będą dzieci, dla kogoś to będzie firma, dla kogoś to będzie jego zdrowie, jego mama, ktokolwiek, cokolwiek. Ale jest to Wam najdroższe i do tej pory mogliście mieć taką blokadę, że tak powiem, klapki na oczach, które nie pozwalały Wam dojść do sedna problemu, bo trzeba znaleźć sedno problemu, żeby go rozwiązać.
I teraz zrozumiecie, jest duża odwaga przy jednoczesnym właśnie takim dużym ryzyku. To znaczy potrzeba Wam dużo odwagi, by zaangażować się również w jakiś związek, by się komuś czemuś poświęcić. Pomaga Wam czwórka denarów i 7 kielichów. Uświadomienie sobie, mam wrażenie jakiejś takiej nieuchwytności i tego, że tak naprawdę na samym początku jest nam trudno ocenić wartość. Trudno jest prognozować, co z tego będzie. Czasami po prostu trzeba zaryzykować. Ja to tak czuję. Ryzyko spełniania marzeń, takie rzucenie się na głęboką wodę, zobaczenie, co z tego wyniknie. Bez takiego podejścia minimalizowania strat, minimalizowania szkód, tylko właśnie pójście na żywioł, zobaczymy, co będzie. To, co Wam przeszkadza, to jest wycofanie się przed tym spróbowaniem. Przekreślenie czegoś z góry, że to na pewno się nie uda, to na pewno nie będzie dobre, na pewno coś konkretnego się wydarzy, kiedy ja to zrobię. Czyli w zasadzie salwowanie się ucieczką przed de facto jakąś taką rzeczywistą konfrontacją, rzeczywistym spróbowaniem czegoś. Jak idziemy, chcemy skoczyć na ostatnim metrze, wiecie, zawracamy się i tak dalej. Również tutaj jest szansa spróbowania czegoś jeszcze raz. A wy uparcie byście mogli nie chcieć czegoś kontynuować. No, uparcie byście chcieli uciec od czegoś, od jakichś kontaktów, od jakichś ludzi, od jakiejś konkretnej osoby. Chcielibyście się jakby zupełnie odciąć, nie mieć z tą osobą, z jakąś grupą nawet nic wspólnego. Nie jest to dobry moment chyba. Nie jest to dobry, to nie jest dobry pomysł, bo możecie jakby przewartościować sobie sytuację, zobaczyć coś z innej perspektywy. Wtedy to okazuje się faktycznie sensowne. Wtedy jest sens coś kontynuować, jest sens z kimś dalej utrzymywać kontakt, z czymś być. To może być praca, kontakty towarzyskie, cokolwiek, nie? Związek. Ale no jest tutaj ryzyko. Przed kluczowym takim przełomem, czasami tak jest, że dostajemy kluczową informację, coś, co zupełnie nam zmienia obraz rzeczy, moglibyście już zamknąć za sobą drzwi i powiedzieć papa. A dopiero wtedy by się okazało, dlaczego coś się działo, jaki to miało sens dla Was. Co odchodzi dla Was do przeszłości w tym miesiącu? 10 mieczy, Królowa buław. Konflikt z jakąś kobietą bądź jakiś problem wasz, polegający na właśnie takim niespełnieniu, polegający na takim, mam wrażenie, biczowaniu się, dołowaniu się samej siebie, to szczególnie do kobiet bym powiedziała, takim sabotowaniu samej siebie. To odchodzi do przeszłości. Żal do jakiejś osoby, żal do jakiejś kobiety, żal do uraza dla jakiejś osoby. To odchodzi do przeszłości. Teraz jesteście w stanie jakby lepiej zrozumieć, zobaczyć, że na przykład ta osoba tak ma, że to nie chodziło o was, że ona wszystkich tak traktuje, że na przykład jest to wyrazem jakiejś sympatii nawet. Jakoś tak to odbieram. Takie ciężkie uczucie, wrażenie, żal i może nawet mylna interpretacja czyjegoś zachowania to odchodzi do przeszłości. Takie sabotowanie siebie, gnębienie siebie za coś, robienie sobie wyrzutów, obwinianie siebie za coś. To odchodzi do przeszłości. Co nowego przychodzi do waszego życia? Diabeł i 6 denarów. Bierzecie sprawy w swoje ręce. Tak to wygląda, że bierzecie sprawy w swoje ręce i bardzo odważnie konfrontujecie się z tym, czego w życiu pragniecie. Tak jakbyście wyciągali rękę po to, co wasze. Jakbyście bez lęku mogli powiedzieć, tak, ja tego chcę, ja dlatego, i tu już wiecie, bez żadnej pruderii, bez żadnego owijania w złoty papierek, jesteście w stanie powiedzieć, ok, ja to czuję, ja tego chcę, ja tego pragnę, robię to, bo tego chcę. Bez wymówek, bez usprawiedliwień, tylko wprost, po prostu jakby takie zrobienie czegoś w bardzo naturalny sposób. Tu jest też spłata długów, domaganie się spłaty długów, domaganie się pewnej uczciwości, klarowności, jeżeli chodzi o wymianę finansową, jeżeli chodzi również o takie bycie fair po prostu. Fair wobec siebie, w relacjach, w różnych układach. Największe wyzwanie w tym czasie dla Was to jest podjęcie dosyć trudnej decyzji. To jest zaryzykowanie. Wiele osób ma bardzo podobny przekaz jak Wy, wszyscy mają praktycznie taki sam przekaz. To jest podjęcie dużego ryzyka.
Nie wiecie, co z tego wyniknie. Takie mam wrażenie. Tak to wygląda, jakbyście mogli ponosić straty. Tylko że <clears throat> tak jakbyście byli w stanie położyć na szali te straty. Jesteście w stanie znaleźć powody dlatego, dlaczego coś warto robić bardziej niż nie warto. I to jest naprawdę taka sytuacja w zasadzie nierozstrzygalna. Takie mam wrażenie, że tutaj 1 milimetr, tutaj 1 gram, tutaj jeden powód decyduje, dlaczego coś warto robić. Dlaczego mimo wszystko warto jest tak ryzykować i w coś wchodzić. To jest nieuchwytne, to jest bardzo subiektywne. Tego nie da się nawet komuś przetłumaczyć, mam wrażenie. Również jest ktoś, kto by Wam chciał podpowiedzieć, kto by Wam chciał pomóc, kto by chciał Wam coś zasugerować, ale Wy nie chcecie tego. I to jest duże ryzyko. Posłuchajcie głosów, które do Was dochodzą. Celowo, przypadkiem zasłyszanych. Coś, co zasiewa w Was ziarno wątpliwości. Pozwólcie zakiełkować temu ziarnu. Odpowiedź na to wyzwanie. Cesarz, 10 denarów. Mam wrażenie, że te karty sugerują, by robić coś, co jest najlepsze, by wybierać coś, co jest najlepsze dla całej grupy, dla całej rodziny, co wpisuje się jakby w taki większy schemat. To, co wybieracie, może być właśnie niezrozumiałe dla innych, to, w co wy się angażujecie, bo oni nie znają całej waszej historii, nie rozumieją na przykład, czym konkretnie się zajmujecie, dlaczego coś jest de facto dla was lepsze niż motywacja na przykład finansowa, bo czasami coś, co pozornie wydaje się być opłacalne, ostatecznie nie jest takie i cesarz wie, że musi podejmować decyzje niezwiązane z finansami, na przykład dajmy na to jakieś dyplomatyczne, które będą się przekładać na decyzje finansowe. I to mniej więcej tak wygląda. Również mamy tutaj ojca Wasz ojciec, wasz dziadek, wasz mąż, wasz wujek, wasz starszy brat. To jest starszy mężczyzna z rodziny, starszy od was, bądź ktoś, kto odniósł sukces w rodzinie lub tak jest pojmowany. Was może mierzić ten sukces lub nie lubicie jego dominującej natury. Wam dobrze podpowiada. Skorzystajcie z tego. Skorzystajcie z rad tej osoby, z tego wsparcia, jakiejś pomocy, którą ta osoba chce Wam udzielić. Największa siła Wasza. Królowa mieczy i 7 mieczy. To jest znanie się, tak? Macie podobne czytanie do innych znaków. Nie wiem, czy to nie były ryby, nie wiem do końca, ale ja już robię któryś znak z kolei i widzę, że powielają się gdzieś tam, powtarzają się przekazy. Gdzieś ten styczeń jest dla nas wszystkich dosyć podobny. Waszą największą siłą jest poznanie tematu tak dobrze, że wy umiecie zrobić coś w zupełnie inny sposób. To jest tak, że znamy tak dobrze temat, tak to rozumiemy, że robimy coś, co dla innych wydaje się być właśnie nieopłacalne, dziwne, ale my znamy już wszystkie niuanse. Na przykład na tej podstawie wymyśla się nową metodę, bo zna się wszystkie inne metody. Jak ja się uczyłam fotografii, to pamiętam takie złote słowa mojej cudownej nauczycielki, która powiedziała, że jeżeli chcecie łamać zasady fotografii, to najpierw musicie opanować podstawy i robić zdjęcia w konwencji, robić zdjęcia poprawne techniczne, jeżeli chcecie łamać zasady techniczne, bo inaczej nie ma to sensu. Bardzo rzadko jest tak, żeby ktoś nie znając zasad technicznych potrafił je złamać w ten sposób, żeby to dobrze wyglądało. To trzeba mieć ogromny naturalny talent. Wszyscy ci, którzy wymyślili nowe, na przykład nurty malarskie, to były osoby, które opracowały realizm do perfekcji. Van Gogh był realistą. Wszyscy oni nikt nie zaczynał od surrealizmu. Wszyscy opanowali podstawy i metody. I tutaj jest tak samo, że opanowaliście podstawę i teraz możecie wyjść poza tę konwencję.
Również bazując na swoich własnych doświadczeniach, na czymś, czego nie widać na pierwszy rzut oka, co wiecie tylko wy, bo nie mówiliście nikomu o tym, bo to na przykład sprawy są osobiste, bo o takich rzeczach się nie mówi, nie rozmawia na przykład. No to jest oczywiście decyzja każdego człowieka, ale w tym układzie tak to wygląda. Jakbyście nie rozmawiali o pewnych rzeczach i wy wiecie już, dlaczego coś się wydarzy, bo wy już to przeżyliście. I wy możecie przewidzieć, co się wydarzy, do czego to prowadzi, takie na przykład zachowanie osoby, bo wy już to macie ze sobą i nie musicie nikomu się tłumaczyć, skąd wy to wiecie, dlaczego to wiecie. Korzystajcie więc z tego swojego doświadczenia. Mamy też kobietę urzędową, zajmującą się właśnie jakąś pracą administracyjną, bądź specjalistkę, bądź no specjalistkę powiedzmy, to jest ktoś, do kogo idziecie po jakąś usługę bądź poradę, która robi coś w inny sposób. Pozwólcie tej osobie zrobić to w inny sposób. Jeżeli macie zaproponowany terapię jakąś innowacyjną, eksperymentalną, dziwny sposób, coś czego jeszcze nie było, coś nowego, wejdźcie w to nowe. Jak to wykorzystać, w co to kierować? 4 buławy, 6, czyli kochankowie. Te karty pokazują, że możecie w inny niż do tej pory sposób podejść albo do spraw waszych zawodowych, albo do spraw finansowych, do długów, do wierzycieli. I to będzie powodem do zakończenia. Zobaczcie, że tutaj mamy na obu kartach mamy postaci, które mają splecione ręce, które są ze sobą związane. To jest deklaracja, porozumienie, pakt, umowa. Dlatego zwracajcie uwagę na umowy, które podpisujecie. Zwracajcie uwagę na to, czy jest jakiś sposób na rozwiązanie, jeżeli tego chcecie, bo patrzę tutaj na diabła. Macie ogromne niebezpieczeństwo, tutaj ryzyko podpisania umowy, która nie będzie dla Was korzystna. 6 denarów i diabeł to jest wejście w układ, który Was trzyma jak więźnia. Ale również jest druga strona medalu, czyli możecie wyjść z takich układów, zerwać takie umowy, zmienić takie porozumienia. Dlatego wiecie, w zależności od w jakiej wy jesteście sytuacji, to albo w tą, albo we w tą. <laughs> Co w miłości? W miłości as buław i 10 kielichów. Uuu, super, super, w miłości jest ekstra. Bardzo dobra energia, bardzo zmysłowa, bardzo taka jest szczęśliwa, będziecie się cieszyć, taki miodowy miesiąc tutaj, albo miodowy miesiąc, albo początek relacji, wiecie, tam się nic nie je wtedy, się chudnie, <laughs> wtedy wszystko jest okej, nie śpimy, nie musimy nic robić, w sumie tylko ta miłość, miłość i zakochanie. Więc taki to może być czas dla wielu osób. Decyzja o ślubie zapada, decyzja o założeniu rodziny, poznanie kogoś, z kim możecie tworzyć relacje na przyszłość. Dobra energia na związki. Jeśli chodzi o finanse, jest strata finansowa. Strata finansowa z powodu niedopilnowania umowy, strata finansowa przez urząd, przez instytucję, strata przez małżonka, przez małżeństwo. Przez to, że się z kimś związaliśmy i teraz ponosimy konsekwencje tego. Nie dla każdego, ale jeżeli jesteście w takiej sytuacji, no to ja to mówię, że to w tym miesiącu może wyjść. Ja wiem, że to nie dla każdego, ale wiecie, lepiej to powiedzieć, jak już jest dla kogoś. No i rada na ten miesiąc. Rydwan. Idź odważnie do przodu, zmień sposób działania, odważ się. Poczyń ruch. Jeśli macie taką sytuację, że ponosicie konsekwencje tego, że z kimś podjęliście jakieś decyzje, że za kogoś płacicie, że przez kogoś jesteście w jakichś problemach, w jakiejś sytuacji trudnej, to jest wasz partner, partnerka, żona, była, coś tam. Czy to jest powinowactwo krwi, czy to jest rodzina, czy to jest brat, ojciec, matka. Możecie podjąć decyzje, które was od tego wyzwolą, uwolnią. Tylko idźcie, porozmawiajcie z kimś, ktoś wam pomoże spojrzeć na tą sprawę inaczej. Ta królowa mieczy tutaj pokazana. To jest odważny krok, odważny ruch. Dziękuję Wam, moi drodzy. Życzę Wam udanego miesiąca. Jeszcze Wam powiem, że pod spodem macie koło fortuny, dziesiątkę buław i trójkę denarów. Więc nadchodzi czas, w którym rozwiązuje się jakaś sprawa właśnie związana z drugim człowiekiem, ponoszeniem konsekwencji, współprac, kończy się umowa, można wejść w nową, fajną umowę, można wejść też w niefajną, dlatego uważajcie. No generalnie zmiany, zmiany, zmiany. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia w innych czytaniach na kanale. Pa, pa.